Powtarzamy, że słowo, które Bóg do nas kieruje, ono zna nasze dzisiaj. I także to słowo z Ewangelii, które otrzymujemy, ale i z pierwszego, drugiego czytania, jest słowem na dzisiaj, a dla nas to dzisiaj to powrót do domów, powrót do naszej codzienności. A On nas posyła. To chyba pierwsze bardzo ważne, co mamy usłyszeć, że to Jezus wyznaczył i posłał. Wyznaczył możemy także usłyszeć jako wybrał i posłał. A więc nikt z nas nie wraca do domu sam. Wraca przed Jego obliczem, jak czytalibyśmy dosłownie u Łukasza. Wracasz, a On ciągle nosi cię w swoim sercu i nie traci cię sprzed oczu. Lecz to, co jest bardzo ważne, a co wydaje nam się, że dotyczy naszego posłania dla innych, tak naprawdę dotyczy nas. Bo pierwsze i najważniejsze w tym posłaniu, w tym powrocie do domów jest to, byśmy zawsze szli przed Nim, to znaczy przed Jego obliczem. Tyle dni modlitwy, słuchania słowa, uczyliśmy się patrzeć na tego, który patrzy na nas. Uczyliśmy się na nowo wiary, przekonania, że On nigdy nas nie traci sprzed swojego oblicza, że jesteśmy zawsze przy Nim, zawsze ma nas na oku. A to oko jest okiem Boga miłosiernego. Ta dobra wiadomość, ta Ewangelia, zanieśmy ją w sercu, przede wszystkim pamiętając o sobie najpierw. Wracam do mojego domu, do mojej codzienności, a On ma mnie nieustannie przed sobą, patrzy na mnie, a jednocześnie chce, abym ja patrzył na Niego. Jeśli nie chcę zgubić się w codzienności, nie mogę gubić Jego wzroku, Jego spojrzenia, tej świadomości, że to On mnie posyła, że w tym posłaniu jest moje powołanie, jest moja misja. I co jest pierwsze?
Pierwsze, co słyszymy i pierwsze polecenie w tym posłaniu, które zostawia Jezus, to jest módlcie się. Być może skłonni byliśmy, by, skłonni bylibyśmy myśleć o tym, jaką misję nam zleca, co teraz jako Jego robotnicy mamy do zrobienia tam, gdzie wracamy. On mówi, módlcie się, bo, bo modlitwa, nauczyliśmy się tego tutaj, to przede wszystkim wsłuchiwanie się w Niego. Modlitwa to wpatrywanie się w Niego. I to jest pierwsze w każdej misji. To jest pierwsze w każdej matce, w każdym ojcu, w każdym księdzu, siostrze zakonnej. Pierwsze w każdym z nas. Wsłuchiwać się w Niego. Wpatrywać się w Niego. Tego nie możemy zgubić. Bo to, co jest naszą misją, do czego idziemy, Jezus mówi prosto i, i tak spokojnie. To was przerasta. To znaczy robotników zawsze mało. Żniwo zawsze wielkie. I to, co najważniejsze, byśmy nie zapomnieli, że, że to On jest Panem żniwa. Że to On nas wysyła. To wszystko może nas przerastać, ale nie przerasta Jego. I na tym polega skuteczność i już owocność naszej misji. I możemy być przekonani, że misji naprawdę skutecznej. Że pamiętamy, jesteśmy przekonani, iż, iż to On jest Panem naszej codzienności. Panem mojego domu. Najpierw Panem mojego serca. Że mogę przechodzić ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Ja jestem Pan, nie ma innego. Ta wiadomość od Chrztu Świętego nam towarzyszy. A my ciągle uczymy się wiary w to, że tam, zwłaszcza tam, gdzie czuję się najbardziej sam, najbardziej pozostawiony, najbardziej bezradny i wszystko mnie przerasta, właśnie tam On mówi, ja jestem Panem, nie martw się. Może powiedzieć nawet, idź, wysyłam cię jak owce do wilków.
Pierwsze, co się tak po ludzku rodzi, no to ta myśl, ale nas urządziłeś. No jak, co to za posłanie? Owca między wilki. Ale właśnie to posłanie mi uświadamia, że idziesz w to, co zawsze niemożliwe. Tak, to sobie mogę od razu powiedzieć, ale nie jestem straceńcem. Idę w to, co niemożliwe, bo, bo dla Niego wszystko jest możliwe. Za chwilę usłyszymy bardzo ważną wiadomość. Ona jest na końcu tej perykopy podana nam. Za chwilę wrócimy do niej. On, on naprawdę mnie kocha. Jeśli mówi o mnie, że jestem owcą, to przede wszystkim mówi o sobie, że jest pasterzem. A pasterz to nie najemnik. Mogę być pośród całej watachy wilków. Jest pasterz, jest On. I nic mi nie grozi. On jest większy od wszystkiego, co mnie czeka. Jesteśmy przekonani, że czekają nas piękne dni. Czekają nas dni także radości, dni pocieszenia, ale, ale wiemy, z całym realizmem chcemy powiedzieć, że czekają nas także trudne dni. Ale nic to. On jest Panem. On jest pasterzem. Niech się wilki boją. I to, co mnie zadziwiło najbardziej, przecież tyle razy perykopę tę czytamy, to kiedy posyła na początku, a nawet mówi najpierw, sam mówi najpierw, to, co jest moją misją i to, co mam ponieść do domów, to jest dar pokoju. I że to jest najważniejsze. I że wszystko inne jest konsekwencją. To znaczy, jeśli ja wierzę w to, że On jest Panem, On jest pasterzem i nic mi nie grozi, to niosę w sercu pokój. Niosę w sercu pokój do tych wszystkich, którzy żyją w niepokoju, którym trudno się ogarnąć, którzy się boją może wszystkiego, że wszystko im zagraża, którzy sobie nie radzą, którzy czują się bezsilni, słabi. Ja także, jako owca pośród wilków, mogę czuć się bezsilny i słaby. Ale jeśli mam pokój w sercu, mam wszystko.
To największy dar, jaki mogę ponieść do domu z tych rekolekcji. Za chwilę nam powiem, powie, znowu wracam do końca tej Ewangelii, z czego on płynie, z czego wypływa. To znaczące, że każde z czytań mówi o pokoju. I pierwsze, i drugie, i trzecie, wprost o pokoju, ale każdy z nich, jeśli dobrze się wsłuchamy, mówi, kto jest źródłem pokoju. Kochani, tylko jedno jest źródło pokoju. Codziennie w Eucharystii Jezus mi to mówi. Pokój zostawiam wam, daję wam, nie tak jak daje świat. Świat wam nie da pokoju. Tylko dlatego, że, że źródło pokoju jest w Nim, tylko w Nim. I dlatego przed Ewangelią śpiewaliśmy tę aklamację: w sercach waszych niech panuje pokój Chrystusowy. Słowo Chrystusa niech was zamieszka. Z jakiego doświadczenia płynie ten pokój? To, co na końcu Ewangelii najbardziej przyciąga moją uwagę, my to znajdujemy, jeśli dobrze pamiętam, tylko u Łukasza. To niezwykłe zapewnienie Jezusa. Jesteśmy w Ewangelii Miłosierdzia. Kiedy ci wysłani na misję wracają do Niego, pełni radości, są jakby skupieni na, na tych niezwy-, nadzwyczajnych efektach swojej pracy. No bo powiedzieć, że, że nawet złe duchy, które wyrzucaliśmy w Twoje imię, poddawały się nam, no to przecież zwycięstwo jest największe. I Pan Jezus się cieszy z nimi razem. Zawsze Go takim widzę w tej scenie, patrzy na nich rozradowanych, cieszy się razem z nimi, też rozradowany. A na końcu mówi tak: ale nie cieszcie się z tego, że duchy się wam poda- poddają. Cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie. Dopadnie cię gorycz, smutek, poczucie bezsilności, dopadnie cię lęk, obawa, że już tego nie ogarniasz, że to ponad twoje siły, że to cię przerasta. Prośmy Ducha Świętego, aby wtedy On, Paraklet, przychodził do naszego serca z tą wiadomością dzisiejszej Ewangelii. Pamiętaj, Twoje imię jest zapisane w niebie.
A jeśli jest tak, wszystko inne już nie ma takiego znaczenia. A co to znaczy, że moje imię jest zapisane w niebie? Możemy usłyszeć, kiedy czytamy kolejne wersety, które już dzisiaj nie ma w Ewangelii, tej w lekcjonarzu. Bo Jezus zaraz potem rozradował się w Duchu Świętym. W tym Duchu Świętym, którego mamy wołać, prosić, byśmy nigdy nie zapomnieli w sercu, że nasze imiona są zapisane w niebie. Rozradował się w Duchu Świętym i woła: Ojcze, Ojcze, wysławiam Cię, Panie nieba i ziemi, że te rzeczy zakryłeś przed mądrymi, roztropnymi, a objawiłeś je komu? Prostaczkom. Najbardziej bezsilny, najmniejszy i najsłabszy może poczuć się najsilniejszy. Moje imię jest zapisane w niebie, to znaczy w sercu Ojca. Nie znamy tego dnia. Dla Boga nie ma czasu, ale używając kategorii naszego czasu, nie znamy tego dnia, kiedy Ojciec po raz pierwszy w sercu wypowiedział moje imię i zaistniałem. A On, kiedy wypowiada imię, to już istnieje na zawsze. Nikt mnie nie wykreśli z Jego serca. Nikt. Żadna zła opinia, żadna nieżyczliwość, żadne pomówienie, żaden atak na mnie. Cokolwiek by się nie działo, nikt mnie nie wykreśli z Jego serca. Jestem w sercu Ojca, pielęgnuje mnie w swoim sercu, nosi w swoim sercu. To rodzi największy pokój. Świat takiego doświadczenia nie jest w stanie mi dać. Dlatego Jezus może powiedzieć: daję wam pokój, jakiego świat dać wam nie może. Bo Jezus, który jest w Ojcu, za chwilę powie: nikt nie zna Ojca, tylko Syn. Ani Syna, tylko Ojciec. On wie, co oznacza ten pokój, co oznacza przebywanie w łonie Ojca. Jednorodzony, który przebywa w łonie Ojca, Jan jeden osiemnaście. On wie, co oznacza ten pokój, którym już zostaliśmy naznaczeni.
i którego nikt nam nie zabierze, jeśli będziemy nieustannie przed Jego obliczem. Jeśli będziemy wzywali Ducha Parakleta, zwłaszcza może w tych momentach najbardziej trudnych, a On nam będzie przypominał i On będzie zaświadczał <clears throat> i będzie mnie przekonywał. Jesteś zapisany w sercu Ojca.